Witam z ławki rezerwowych Legii Warszawa na stadionie przy Łazienkowskiej, gdzie dosłownie przed chwilą skończył się mecz. Legia pokonała Widzew po raz pierwszy od siedmiu meczów. Kogoś wreszcie pokonała w Ekstraklasie, wreszcie nie przegrała przed własną publicznością, jak to było w ostatnich spotkaniach, ale niestety sam mecz przerażająco rozczarował. Przecież mecze Legii z Widzewa to był, to był, to było polskie El Clasico, to był mecz, który elektryzował zawsze całą Polskę. Pamiętamy, no cho- choćby ten najsłynniejszy jeszcze za czasów Franciszka Smudy mecz wygrany tu w Warszawie trzy do dwóch. Teraz był to gniot ciężkostrawny. W całym spotkaniu padły trzy celne strzały na bramkę. Pierwszy celny strzał wpadł dopiero w pięćdziesiątej minucie. Żaden, żadnego z tych celnych strzałów nie oddali goście, co jest zdumiewające, bo przecież dzisiaj w tym sezonie tu się przyjeżdża na Łazienkowską, niestety dla Legii po, po wygraną. Pokazały to takie drużyny jak Zagłębie Lubin, jak Ruch Chorzów, jak Śląsk Wrocław. A tymczasem mam wrażenie trochę, że Widzew ten mecz oddał bez walki. A przecież mógł podejrzewać, że Legia będzie się oszczędzać przed finałem Pucharu Polski, kluczowym dla Legii meczem, nad, jeśli chodzi o przyszłość, o, o występy w przyszłych, w przyszłej, w przyszłej edycji europejskich pucharów. I tutaj była właśnie taka ciekawa sytuacja. Kibice Legii, oprócz tego, że jak zwykle zrobili świetny doping, to jednak od pewnego momentu mocno obrażali piłkarzy, krzycząc Legia grać, ka wasza mać, łącznie z tym, że prosili ich po meczu, żeby przyszli. Piłkarze Legii podeszli pod trybunę, ale zamiast podziękowań za zwycięstwo jednak, pierwsze od bardzo dawna, usłyszeli właśnie cytowane przeze mnie słowa. Obrażani byli wszyscy ważni ludzie Legii, prezesi i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy oprócz trenera Macieja Skorży, który myślę, no, któremu dano szansę do właśnie fina-, finału Pucharu Polski. On ma drużynę przygotować, on ma ten puchar wygrać um, i, i do tego czasu ma spokój, a jeśli mu się nie uda, no to obawiam się, że też już nie będzie mógł się tutaj czuć bezpiecznie i spokojnie. Dlatego właśnie ten finał jest dla Legii kluczowy. I jak mówił nam przed chwilą trener Skorża na konferencji prasowej, o, już wygaszają powoli, czyżbym zaraz miał się znaleźć w kompletnych ciemnościach? Ciemny stadion. No cóż, Ale vlog trwa dalej i, i, i dlatego trener Skorża mówił nam na konferencji prasowej, że nie wyobraża sobie, żeby w tym spotkaniu we wtorek w Bydgoszczy przeciwko Lechowi mieli nie zagrać Dickson Choto, który zszedł z naderwanym mięśniem dwugłowym tutaj w, w połowie meczu z Widzewem, żeby miał nie zagrać nieobecny także w meczu z Widzewem Ivica Vrdoljak, lider, generał środka pola Legii, i żeby miał nie zagrać Kuba Rzeźniczak, również wracający do zdrowia po kontuzji. Powiedział wręcz Skorża, że sobie w następnych spotkaniach mogą nie grać, byleby zagrali w tym jednym. Co też świadczy o determinacji, o, o tym, jak bardzo ten mecz jest dla Skorży ważny i jak bardzo on poświęca Ekstraklasę, wiedząc, że w niej już jest niewiele do zwojowania. Stąd właśnie jego tłumaczenie, które akurat do mnie e, przemawia, że e, Legia, oczywiście zachowując proporcje, e, zagrała trochę jak Real Madryt, to znaczy zrezygnowała z pięknego stylu gry. Mówimy o, oczywiście o Realu Madryt w meczach przeciwko Barcelonie, e, do której Widzewa nie da się może porównać, ale sytuację obu klubów owszem. Mm. Mourinho, e, Mourinho musiał wymyślić e, taką, a nie inną taktykę. E, Skorża, wiedząc, w jak trudnej jest sytuacji e, jego zespół po, po, po tych pięciu porażkach, jedenastu w sezonie, po tym, po tym że, że, że wszyscy, i piłkarze, i on, e, są z nożem e, na gardle, że piłkarze czują tą presję, są nią sparaliżowani, przeszkadza im ona i jest przyczyną porażek w poprzednich meczach. Była, stąd taka, a nie inna gra i najważniejsze były trzy punkty. To, to jest nawet y, tłumaczenie przekonujące, choć nie usprawiedliwiające Skorży i zawodników, który, którzy w takiej, a nie innej sytuacji się znaleźli, którzy y, Legię na właśnie skraj takiej sytuacji y, doprowadzili. Teraz y, finał Pucharu Polski z Lechem, z Lechem, który przegrał z Zagłębiem Lubin, więc też wie, że finał Pucharu Polski musi wygrać, jeśli myśli o europejskich pucharach. Wiemy, wiemy jak to jest ważne dla Lecha. Przecież yy, właściciel klubu mówił o tym, że od gry euro, w europejskich pucharach uzależnia, czy czołowe gwiazdy zostaną yy, zatrzymane, bo przecież są one, zarabiają zbyt wiele klubu yy, nie grającego w pucharach europejskich, bez szans na taki zarobek jak e, dzięki pełnym stadionom e, w meczach czy to z Juventusem Turyn, czy z Manchesterem City. Klubu po prostu na tych zawodników stać nie będzie, więc jeśli Lech chce się uchronić przed wyprzedażą, też musi to spotkanie wygrać, nie wspominając już o prestiżu tradycyjnego w starciach między obiema drużynami. Tyle ze z wygaszonego już ciemnego stadionu Legii Warszawa.